Witajcie Minecraftowicze, oto kolejny odcinek serii Minecraft Survival, o tak. I chyba już siódmy, albo szósty, nie jestem pewien. Dobra, no to dzisiaj robimy to, co robimy. Gdzie jesteś, zombuś?
Ja w jaskiniach już biegnę do domu!
Hop, hyc.
Chyba, jeśli się... O! Znalazłem drogę! Mam dwa jajka, dwa kości, dużo węgla. Nawet dwa sztaki.
Dobrze. Aha, bo ty poszedłeś do jaskini przecież.
No właśnie. Hop,
Mamy dużo gówna w skrzyni.
No bo żeś się nie podcierał, no to wiesz, hehe.
No jak widzicie, też trochę zrobiliśmy poza nagrywaniem, no bo to naprawdę chcemy wam tego oszczędzić, to jest nudne.
Takie kopanie to nie ma żadnej zabawy, więc się staramy, żeby po prostu wam tego czasu oszczędzić, żeby było więcej akcji w odcinku niż kopania jakiegoś takiego, co tam Ario woli.
Tak naprawdę <laughs> nie złoście się na nas, ale jeżeli mamy skończyć tę serię, no to musimy to zmniejszać. Coraz mniej.
Znaczy, głównie też chodzi o to, żeby po prostu ten, żeby, żeby, żeby nie robić wszystkiego na odcinku.
Poukładam w skrzyni rzeczy.
Może, może kawałki, jeśli chodzi o ten, ale, ale po prostu to lepiej wychodzi, jeśli nie ma na przykład jakiegoś kopania nudnego. Bo tak to równie dobrze można z tego timelapsa jakiegoś zrobić, wrzucić jakiś dubstep i tak dalej.
No właśnie.
I chwileczkę.
Czekaj, mam tu węgiel.
No, okej, to wróciłem. Jakie epicko stąd za zombie dać!
Zrobimy...
Jeszcze trochę coś...
Dzisiaj zrobimy magazyn.
Nie, dziś, dzisiaj planuję iść do jaskini, ale tak we dwóch i tak głęboko, bo... O Jezus!
Co?
Spadłem, bo patrzyłem się na nasz dom. Się dziwiłem, czemu jest tak nisko, a potem spadłem do wody.
Aha. Dobra, zrobimy dzisiaj magazyn, bo już tutaj nie ogarniam z inną skrzynią. Wiesz co, ja to zrobię.
No ja trochę mi drzazga ostatnio wypada, kiedy ją wyjąłem ostatnio, prawda?
Co?
Trochę mi drzazga wypada, więc zaraz mnie czepniesz i mi ją nastawisz, dobrze?
Nie rozumiem ja. Boże, no mów.
Drzazga mi ostatnio wypadła, no to muszę ten, to będziesz musiał mnie, mnie czepnąć i, i mi ją nastawić, bo mnie boli trochę, jest krzywo ustawiona.
Aha.
A ja tam ręką nie sięgam.
Ej, ty masz drewno? Nie mamy drewna.
Mam dziewiętnaście desków.
To mało, weź zdobądź jeszcze drewno, jak będziesz wracał.
No to ja już jestem prawie w domu. Ale to chodzenie po schodkach jest takie śmieszne.
Bo naprawdę nie mamy drewna. Serious.
No to... To mnie teraz weź czepnij, nie?
O, tu jesteś.
Weź mnie czep, czepnij tak pod czachę, człowieku. Tak, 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 o.
Czepnij mnie.
Czekaj, to może ja idę po drewno, wiesz?
Znaczy uderz mnie, bo mnie boli to drzazga.
Aha.
Boli drzazga, o Boże, ja się mylę. Ale tak pod ścianę.
O Jezu.
Nie boli, boli, boli. Okej, chyba jest dobrze.
<laughs> Lepiej?
Chyba tak. No mamy trochę tego desek, ale tego kupy jest dużo.
Dobra, wiesz co, ja skoczę po drewno.
Dobra. To ja odkładam cały węgiel. Ja sobie muszę w ogóle zrobić trochę... Ja sobie wezmę ten kilof i zrobię sobie jeszcze dwa.
Ty! Ja zapomniałem, ja ostatnio skoczyłem! I mnie zabiło i chyba tu jeszcze itemki są. Nie, nie ma.
Nie, ostatnie właśnie zabraliśmy.
A no tak, chyba. Nie pamiętam już.
Już po odcinku, po tym jak mnie zrzuciłeś, a potem jak ci zrzuciłem trollolo.
Dobra, mamy tu blisko bagno, czyli drewno będzie szybko. Bagno. Bagno. Bagno.
Jajeczko.
Kubka.
No to wiesz co, to ja te, to ty zbierasz drewno, tak?
Tak, bo potrzebuję, bo będę robić teraz do drugiej góry przekop i tam zrobię magazyn.
Najpierw skoczmy, skończmy jedno, potem zrobimy drugie.
I tak potrzebujemy drewna, jeżeli chcemy skończyć jedną górę, no tak, nie? Bo tam już nie ma nic w skrzynce.
Tak, tak.
Chyba Ario zabrał, a nie gra, nie gra dzisiaj z nami, nie nagrywa.
Znowu się wziął i gra w Asasyna, którego mu pożyczyłem, jak mówiłem niedawno.
Mówiłem mu, żeby nie brał.
A myślisz, że ja mu nie mówiłem, ja go nawet biłem za to.
Czekaj, mam osiemnaście drewna jeszcze troszkę. Na razie nie będzie potrzebne więcej. To ty już tam kop dalej tą górę, gdzie mieszkamy.
Tak, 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 tylko zrobię sobie łopaty dwie. Albo cztery.
A ja zaraz wrócę.
Nie no, zrobiłem dwie.
Dobra, już wracam. Czekaj, jeszcze świnkę ubiję.
Ciekaw jestem, tak są potwory. Ja myślałem, że nie ma, bo ostatnio Escape'a grałem.
Znowu nie mam poziomu X D. O, czekaj, węgiel.
A ja mam usy! I cię widzę na dole!
No tak, ale ty wydobyłeś dużo węgla, no to wiesz. I zrobimy jeszcze przetapialnię później.
A ja cię widzę na dole!
No wiem, bo ja tu wydobywam teraz węgiel. <clears throat> La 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 la. Dobra, nie ma już węgla, idę do góry. Jak zwykle nie zrobię... A nie, są schody.
O fuck! Jakbym spadł, to by mnie już tutaj nie było.
Dobra, nie ma schodów. <laughs>
Hehehe.
Chłechu, chłechu. La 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 la. Tu potwory mają wejście, wiesz o tym. Będzie trochę problem.
Nie mają. Nie potrafią.
No wiem, że nie potrafię, ale umiem.
Później się zrobi wejście takie z drzwiami, będzie ogródek.
Dobra, robię deski. Mam, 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 zaraz ci powiem. Mam sześćdziesiąt cztery i czterdzieści.
To chyba dobrze, prawda?
No.
Aha, tu zrobiliśmy jeden poziom w dół, no tak. Dobra, to ja dalej robię.
A bo ty już przy mnie jesteś, a ja cię nie widziałem. Masz, masz gnata.
No bo ja jestem troll.
Fuck, spadł. Masz drugiego gnata.
Co?
Gnata ci rzuciłem.
Mam kość.
No i to jest gnat.
Aha, okej. Czekaj, idę odłożyć parę rzeczy.
W ogóle trzeba będzie pole zrobić.
No mi się teraz nie przydadzą i muszę coś zjeść, wiesz. Tu hop hyc, hop hyc. Dobra, weźmiemy te deski. I muszę coś zjeść.
Ja mam steki i mam ciastka.
A to tutaj.
A ty biłeś Ario za to, że ukradł kilof, hehe, a to ja ukradłem. O Jezus! Prawa autorskie! Mama! Telefon!
Oj, oj.
No co? Zazdrościsz mi?
<laughs>
Zazdrościsz?
Nie, no to było dobre.
To...
Ups.
A zaraz udowodnię, że... What the fuck? Zaraz udowodnię, że moja mama jest wiewiórką.
Kurde, znowu noc.
Wow, fuck!
Co?
Pół serduszka! Pół serduszka!
Oj, oj.
Pół serduszka! O Jezus! Nie, nie podchodź do mnie! Nie podchodź, bo mnie znowu perfidnie zabijesz.
Dobrze. Ej, dobrze, ja cię nie mam zamiaru teraz trollować.
Mam nadzieję. A tu Ario pochodnie zajumała, ja się dziwię, że tu ciemno.
Nie mam zamiaru cię trollować, bo nie chce mi się teraz.
Mam nadzieję.
Nie mam dzisiaj ochoty, mam dzisiaj ciężki dzień.
Jajko! Jajko! To będzie epickie, wiesz co? Jeszcze jeden poziom w górę. Albo dwa. Tak, tak, to będzie dobre.
Dobra, kop to na razie.
Zrobię ci taką pseudo-półkulę.
Tak, półkula z tego to nie wyjdzie, wiesz o tym.
Jestem artystą architekturnym.
To było bez sensu.
To miało sens jak te ziemniochody ostatnio, co mówiłem.
E, czekaj.
O Jezus! Znowu jakaś inna wiewiórka.
Co?
Ty też masz w rodzinie wiewiórki?
Czekaj, bo mój brat znowu tu przyszedł i znowu mam burdel.
Burdel!
Dobra, nieważne.
A ty też nie normalny.
Dobra, już jestem.
Co się nie odzywa?
No bo co, bo się wystraszyłem tego. To może był jakiś kosmita?
Jeśli jak stań, znaczy Zombuś, stań tu.
Gdzie?
Tu.
To. Au, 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 to mnie gryzie! Ła, Jezus!
<laughs> Czekaj.
A wiesz, że tak można się teleportować?
Jak?
Zaraz ci pokażę. Tylko że nie będzie wtedy dużo czasu na przeżycie.
No to lepiej nie. Czemu robisz z samego bruku?
No bo tu będzie syp... antresola z sypialnią. Musi być twardy dach, bo będzie przeciekał. Prawa autorskie!
Yy, Zombuś?
Tak?
Co prawa autorskie? Czemu się drzesz?
No bo znowu te telefon dzwoni.
Aha. Może wiesz, jak stoimy z czasem?
Tak, tak, tak. A ja wolę usiąść sobie, wiesz? Dwie minuty, trzy minuty jeszcze. Mama, przedstaw się!
Dobra, może po prostu następny odcinek będzie już ze skończonym.
Powiedz tu coś. Przybliż się. Powiedz coś. Dobry.
Cicho, bo chcę coś powiedzieć, Zombuś!
To jest moja mama. To jest moja mama.
Zombuś, ja chcę coś powiedzieć. Może następny odcinek po prostu za, za, nagramy już, jak będzie zrobiony ten dom, bo naprawdę oszczędzimy im tego.
No to mów.
To jest naprawdę...
Okej, no to, no to teraz na koniec odcinka idziemy do jaskiń, kolejna część będzie w jaskiniach. Dawaj, ogarniamy ekwipunek. Patrz, bum!
Ale ja chciałem, żebyśmy najpierw to skończyli poza odcinkiem.
No to dobra, ale idziemy sobie do jaskiń, nagramy teraz dwa odcinki od razu. Później wrócimy, a później po, poza odcinkiem zrobimy to. Dobra, ogarniamy ekwipunek. Ja mam żelazny kilof.
Tak, tylko ja muszę zrobić miecz. Czekaj.
Mam całkiem dużo kilofów.
Masz żelazny kilof?
Mam strzałę. Tak ja mam. Ty wiesz co, czy kurczaki by się przydały, ja bym piórka zrobił i bym sobie zrobił strzały.
Ale masz jedzenie. Weź jedzenie, to jest najważniejsze.
Wezmę sobie staka tego żarło, to ja mam. Jeszcze wezmę tego kurczaka. Co mi się jeszcze przyda? Ten miecz ewentualnie wykończę.
Mm. Weźmiemy to.
To będzie słodko. Wiesz co, albo jeszcze jeden kilof ja sobie wezmę.
Wezmę na wszelki wypadek też siekierkę, bo może po drodze wezmę jeszcze...
Ja, ja wezmę, ja wezmę jeszcze deski na wszelki wypadek.
<clears throat> Nie, weź bruk, deski są ważniejsze, weź bruk.
Bruk, bruk też wziąłem.
Albo ziemię. Ziemię, ziemię, bo z ziemi nic nie zrobimy.
Czekaj. Jedzenie dawaj do tej malutkiej skrzynki.
Okej. To ja, jeden, to ja już jestem przygotowany, nie? To ja sobie off.
Ja nie mam żadnej zbroi, ale mogę iść. <clears throat>
To łap moje trzewiki.
Ale ja nie chcę.
No będziesz ładnie wyglądał.
Dobrze, chodź.
Poczekaj, jeszcze czegoś potrzeba.
A jak później wrócimy? Czekaj, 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 czekaj.
Magia będzie! Znaczy no, nie taka magia, magia, tylko ja mam pamięć, ja mam G P S-a w dupie, więc wszystko zapamiętam.
Okej, niech będzie tak. Ej, potworki.
No to pójdziemy w nocy, jejku.
Ej, gdzie ty jesteś? Ja mam pomysł, jak tam pójść. Chodź, żebyśmy ominęli wszystkie potworki. Chodź.
Dobra, ale jeszcze pochodnie masz?
A nie.
No właśnie, widzisz, jaki ja mądry. To ja jeszcze sobie dorobię, a ty zrób jeszcze.
A, gdzie są deski?
Mam dwadzieścia cztery, na razie nie wystarczy.
Do jedzenia.
Jest noc.
A.
<laughs> O, creeper! Okej. W następnym, w następnym odcinku będziemy szli do jaskini.
Ej, zostały nam jeszcze dwie minuty. <laughs> Okej, dobra. To koniec tego odcinka i w następnym odcinku zobaczycie już nas w jaskini i ominiemy wam drogę, bo to naprawdę... Znowu ci drzazga się wbiła. Znaczy znowu ci drzazga.
No właśnie zauważyłem.
No i w następnym odcinku zobaczycie nas w jaskini, ominiemy wam drogę. Także do zobaczenia i pa pa. Zombuś, pożegnaj się. Teraz.